Siema. Dobra, spróbujmy. Może coś tu się uda fajnego zrobić. Nice! No i siadło. Pozdro. Kurde, skończyło się. O! No to za ranną. No i ciema. No to dobry pierwszy chase. Ale scourge to mi nie siadły. Okej. Nie, za tą pójdę. Okej. Oj! Tego się nie spodziewałem. Mam cię. No, na razie dobrze idzie. Zaskakująco dobrze. Oni się leczą. Pozdro. No i ruina gone. Ale powiedzmy, że coś tam wstrzymała na start. Więc nie jest źle. Czy ona ma sprinta? Aha, pozdro sable. Pozdro sable. No to w takim razie tylko... A, to miałem scourge'a. Nieważne. Tylko Geralt nie wisiał. Gen pękł pierwszy. No ale powiedzmy, że nie ma tragedii.
Dobra, chodźmy na dół. O, ciema. No ciema Geralt. Dobra, za nim nie idę, bo on jeszcze nie wisiał. Nice. Okej. Spoko. A, no to nice. No i pozdro. Dobra, chodźmy na Scourge'a. Na Twitchu mam łączenie z czatem, więc sorry, ale nie wiem, czy w tym momencie coś piszecie, czy nie. Spróbuję to sprawdzić po meczu. Dobra, tu nie słyszę. Na górze coś słyszę. I tam mam gena na żółto. Siema. Aha. To będzie trzeba te sable przytunelować. Okej. No dobra, chodźmy tu. No, na Scourge'a jak najbardziej. Who are you? Geralt. Okej. Nice. Dobra. Powieśmy go. Aczkolwiek... Ale w sumie ta, Scourge'a będziemy mieli na nim. To będzie szósty hak. Sable i Mega miały po dwa? Nie jestem pewien. Na pewno Sable miała dwa. Są cztery geny do końca, z czego trzy są na dole i blisko siebie.
Dobra, idę za tą Sable. Tutaj trochę manianę na tym oknie odwaliłem, nie mówię, że nie. Opuściłaś tę paletę? Dlaczego? Dlaczego? Kurde, no muszę ją pocisnąć, nie? No wolę w tę stronę ją gonić. Oj, no to chyba jesteś moja. Pyk. Dobra, i muszę natychmiast wrócić na geny. Kurde. Gen na górze. Świetnie. Świetnie. Siema. No, Surge tutaj też robi value. Nie powiem, że nie. Dobra, nie pamiętam, kto miał tylko jeden hak. Spoko. Muszę kopnąć gena. Najpierw gen. Geny akurat w tym momencie były ważniejsze. Powinienem ją dorwać. No. Ale ten surge tu robi value bez kitu. Dobra, pod paletą whatever.
No i Pain Resonance użyty, świetnie. Dobra, oni tu kręcą, ale Pain Res oddał. Muszę skopać. Muszę skopać. Geny muszą być w regresie. Siema Meg. Mhm. Czy ktoś tam miał Borrowda? Dobra, geny cały czas w regresie. No, kolejna paleta. Czemu nie do palety? Czy oni to kręcą znowu? Dobra, idę podnieść. Oni się leczyli. No to nieźle. To po meczu. Dobra. O, tam ktoś kręci. I na pewno nie Geralt. Co? On ukręcił? What the fuck? To surveillance mnie trochę oskamował. Teraz pytanie, gdzie on kurde... O, mamy to. No i cyk. Please report Legion. Co? The only thing you can is tunnel. What? W tym meczu nie było tunelu, typie. Got outplayed three times. Aha, dobrze wiedzieć.